Największym błędem w zarabianiu z pasji nie jest brak umiejętności, tylko to, że jesteś za dobry. Ja zaczynałem od zera, miałem klientów tylko z polecenia, a ci klienci zwykle pytali mnie, czy mogę sprzedawać jeszcze taniej. Zaledwie jeden rok publikowania prostych rolek rozwinął mój biznes do ponad stu tysięcy złotych miesięcznie. W tym filmie pokażę Ci pięć kroków, dzięki którym Twoje umiejętności w końcu zaczną na Ciebie zarabiać. I to działa nawet jeśli zaczynasz social media od totalnego zera. Jeśli myślisz o publikowaniu, to pierwszy krok jest dla Ciebie, bo wcześniej, kiedy jeszcze nie publikowałem na social media, nikt poza moim małym miastem nie wiedział, kim jestem, przez to w ogóle nie miałem klientów. Dzisiaj darmowe treści przynoszą mi osoby, które same chcą ze mną współpracować. Bo zobacz, ja pochodzę z bardzo małego miasta, które ma jakieś dwadzieścia tysięcy mieszkańców. I kiedy cztery lata temu zaczynałem swój pierwszy biznes, to jedyni klienci to byli moi znajomi, którzy najchętniej chcieli ze mną współpracować za darmo. Bo kiedy chciałem, żeby coś mi zapłacili, to już pojawił się pewien sceptycyzm. I na tamten czas zarabiałem jakieś tysiąc złotych miesięcznie i pomyślałem sobie, no, jak tak to będzie wyglądać, to najprędzej za dziesięć lat będę mógł pomyśleć o jakimś zarabianiu na pasji. Więc musiałem coś zmienić i zacząłem wtedy publikować na social media. Chodziłem jeszcze do normalnej pracy, więc robiłem to typowo po godzinach i w weekendy. I na początku zajarany tym pomysłem, że tak, w końcu zmienię swoją sytuację. Przyjdą do mnie klienci, którzy sami chcą ze mną współpracować i zapłacą mi kupę kasy. Jak się później dowiedziałem, rzeczywistość miała na mnie inny plan, bo przez osiemnaście bitych miesięcy publikowałem praktycznie dzień w dzień i dosłownie obserwowało mnie tylko kilku znajomych i rodzina, którzy dawali mi lajka z litości. No ale myślałem sobie, kurde, w sumie jakie mam inne wyjście? Albo będę negocjował swoje ceny w nieskończoność i pracował z ludźmi, którzy ledwo co chcą mi cokolwiek płacić, albo postawię na budowę marki osobistej i w końcu może kiedyś to zadziała. No i cóż, tak się stało, bo po osiemnastu miesiącach nastąpił przełom. Moja pierwsza rolka poszła w większy viral, przyniosła mi dwa tysiące obserwujących i pamiętam wtedy osiem tysięcy złotych ze sprzedaży. I to kompletnie rozwaliło moją głowę. Wtedy uwierzyłem na sto procent, że to był dobry kierunek, że te osiemnaście miesięcy pracy wcale nie było na marne, tylko w końcu musiałem poczekać na ten swój przełom i on przyszedł. I wtedy pojawiły się D M-y o współpracę. Klienci już nie negocjowali cen. Mówiłem, to kosztuje tyle i tyle i im to odpowiadało. Przyszły marki, które chciały mi płacić za pojedyncze posty i to nierzadko nawet kilka tysięcy. Poznałem osoby, które kiedyś były tylko dla mnie moim autorytetem, a dzisiaj byliśmy kolegami z branży i utrzymywaliśmy kontakt. Zbudowałem sobie tą pozycję eksperta, o której tak długo marzyłem i której tak bardzo mi brakowało. I w końcu ludzie zaczęli mnie szanować i klienci chcieli współpracować nie z kimś, kto miał trzydzieści pięćdziesiąt złotych taniej, tylko chcieli współpracować ze mną. Bo zobacz, być może ty teraz jesteś w takiej sytuacji, w której ja byłem kiedyś, czyli może dopiero myślisz o publikowaniu, a może już opublikowałeś swoje pierwsze posty.
I wiem, social media na początku są turbo brutalne. I być może masz takie myśli, zastanawiasz się, ha, czy w ogóle warto to robić? Czy może to nie jest oszustwo, że wszyscy niby sobie zarabiają na tych social mediach, radzą sobie, a mi nie wychodzi. I muszę Ci powiedzieć, ja miałem dokładnie tak samo, ale chciałbym, żebyś pomyślał o tym trochę inaczej. Zobacz, jak inwestujesz w jakąkolwiek inwestycję, załóżmy nawet dajesz na lokatę bankową, masz tam siedem procent zwrotu, nieważne, to za ile masz zwrot z tej inwestycji? No, najszybciej za rok, tak? Najczęściej lokaty są roczne. Inwestujesz w cokolwiek innego, kupujesz nieruchomość, za ile ona się zwraca? Za kilkanaście, kilkadziesiąt lat. I publikowanie na social media działa dokładnie tak samo, tylko że tutaj nie inwestujesz swoich pieniędzy, tylko musisz zainwestować swój czas. Pieniądze czasami też, ale na początku możesz robić to całkowicie za darmo, tylko inwestując swój czas. I dlatego ja tak bardzo wierzę w social media, cały czas o tym gadam, bo uważam, że to jest najlepsza możliwość ever naszych czasów. Zobacz, jakbym Ci powiedział, będziesz musiał robić coś przez rok, półtorej roku, dwa lata nawet. Ale później możesz na tym zarabiać. Nie musisz mieć szefa. Możesz zarabiać kwoty po, powyżej dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu tysięcy złotych. To co, nie jest to dla Ciebie tego warte? Zobacz, w tych czasach, w których żyjemy obecnie, zasięg na social media od odpowiednich osób to jest dla Ciebie waluta. Im więcej osób o Tobie wie, tym więcej drzwi zaczyna się przed Tobą otwierać. I teraz patrz, jakby to było takie zajebiście łatwe, że każdy wrzuca dziesięć postów i od razu się wybija. To naprawdę myślisz, że to by było takie wartościowe? Czy cokolwiek w życiu, co jest naprawdę wartościowe, przychodzi łatwo? No nie, bo rzeczy, które przychodzą łatwo, wszystkie osoby je robią. A to, co robią wszyscy, zazwyczaj nie jest zbyt wartościowe. Wystarczy spojrzeć na średnią zarobków. Czy to Cię satysfakcjonuje? No jeśli tak, no to być może social media nie są dla Ciebie. Ale jeśli nie chcesz się z tym pogodzić, pracować za średnią krajową, tylko chcesz czegoś więcej, chcesz mieć fajny lifestyle, chcesz podróżować, to social media są dla Ciebie absolutnie najlepszą drogą i najlepszą inwestycją, którą możesz poczynić. Więc dobra, konkretnie co masz zrobić? Weź kartkę albo odpal notatnik, nieważne, i napisz jedną rzecz, na której znasz się najlepiej. To może być jakieś twoje hobby, coś, na czym znasz się lepiej niż większość społeczeństwa, ok? Jakaś jedna taka umiejętność, w której jesteś choć trochę lepszy. I wypisz sobie trzy główne tematy, którymi mógłbyś się zajmować. Na przykład, jeśli masz ponadprzeciętną sylwetkę, niech to będzie trening pod budowę sylwetki, dieta. Jeśli masz wiedzę o geografii, prowadź kanał o podróżowaniu na przykład i pokazuj, gdzie warto podróżować tanio. No, ludzi takie rzeczy interesują i ludzie będą chcieli Ci zapłacić, żebyś rozpisał im, jak mam podróżować tanio. W dzisiejszych czasach można zarabiać na wszystkim. I teraz ostatnie, co robisz, to wypisz sobie niszę odbiorców, która byłaby gotowa za to zapłacić. Na przykład kobiety w wieku dwadzieścia czterdzieści, na przykład mężczyźni po trzydziestce, po czterdziestce. Coś, co będzie pasowało do Ciebie i za co ludzie będą w stanie zapłacić. Nie bierz tylko bardzo młodych ludzi, I starszych osób też raczej nie bierz, bo to są słabe grupy, często nie mają kasy. W ten sposób stworzyłeś najprostszą strategię na twój content, bo jeśli chcesz zarabiać na swojej pasji, to na początku ludzie muszą się o niej dowiedzieć. A jak się ludzie o tobie dowiadują w dzisiejszych czasach? Dokładnie, wejdą na twoje social media. Dobra, to teraz krok drugi i parę słów właśnie o publikowaniu na social mediach. Jaka jest najgorsza rada o tworzeniu contentu? Najpierw zostań ekspertem, bo kiedyś ja też wierzyłem w tą bzdurę. To znaczy, chciałem zacząć publikować na social mediach, tylko moim problemem było to, że tak, chciałem zacząć, ale tego nie robiłem. Dlaczego? Bo widziałem wokół siebie mnóstwo przykładów osób, które są lepsze ode mnie, które są już w branży kilka lat, które mają większą wiedzę. Co ja, taki młody gościu, co dopiero zaczyna, wchodzi, co ja mogę, co, co ja mogę kogo nauczyć? I dlatego myślałem, że no na początku muszę ten problem rozwiązać, czyli więcej się uczyć, czytać więcej książek, przerabiać więcej kursów, czytać, czytać jakieś badania i tak dalej. Czyli muszę być bardziej gotowy na to zaczęcie. I moim problemem było to, że to trwało w nieskończoność. To znaczy ciągle myślałem, że jeszcze więcej, muszę wiedzieć jeszcze więcej, jeszcze nie jestem dość dobry. I przez to nie zaczynałem. I zauważyłem, że ja tak mogę nawet przez kolejny rok, dwa, trzy nigdy nie zacząć, bo nigdy nie poczuję się wystarczająco dobry. Bo im więcej wiedziałem, tym nie czułem się bardziej gotowy. Wręcz mniej gotowy, że o Jezu, jeszcze ja tyle nie wiem, jeszcze nie wiem wszystkich szczegółów, nie mogę zaczynać. I zabawne jest to, że dzisiaj, kiedy uczę innych o social mediach, to do mnie przychodzą osoby, które mają dokładnie ten sam problem. I wtedy mówię im, że najlepszy czas na zaczęcie jest kiedy? Tak, teraz. Bo jeśli masz chociaż jakieś doświadczenie i jakieś umiejętności, nie bardzo duże, ale jakieś, to nadal jesteś w stanie nauczyć osobę, która nie ma tych umiejętności. Ok? Czyli co przez to rozumiem? Wystarczy, że jesteś jeden krok przed kimś, znasz jego błędy. Wtedy, jak ty przed chwilą byłeś tam, sześć miesięcy temu byłeś w tym miejscu osoby, którą uczysz, to jakim ty będziesz zajebistym nauczycielem, bo ty przed chwilą widziałeś te wszystkie błędy, widziałeś, jak ci nie szło, widziałeś, co było problemami i osoby właśnie dlatego będą chciały się od ciebie uczyć. Zobacz, wyobraź sobie, że chcesz rozwinąć biznes, to kto ci da lepszą radę? Elon Musk, jak zrobić swój pierwszy krok? Czy osoba, która rok temu zaczęła swój biznes? Oczywiście, że osoba, która rok temu zaczęła swój biznes i mimo, że ma mniejszą wiedzę niż Elon Musk, to Elon Musk zrobił to tak dawno temu, że on już nie pamięta tych problemów. On już nie pamięta, jak to jest zaczynać. On nie pamięta, jak to jest nie mieć pracowników. On żyje w innej galaktyce. Ty chętniej weźmiesz rady od kogoś, kto jest bliżej twojego poziomu. Jakiś czas temu zgłosił się do nas początkujący trener Kuba. Kuba ma dopiero siedemnaście lat, nie ma jeszcze turbo dowalonej sylwetki, ale jednocześnie jego pasją jest to, że uczy ludzi, jak trenować na siłowni, jak się odżywiać, żeby osiągnąć swoją wymarzoną sylwetkę. I przed tym, jak Kuba zaczął z nami działać, to jego ogromnym problemem było to, że kiedy cokolwiek powiedział, jak zmienić sylwetkę, to zaraz miał mnóstwo hejterów i ludzi, którzy po nim jechali. Dlaczego? No bo jest młody i nie wygląda dostatecznie dobrze. Więc co ja poradziłem Kubie, to żeby on nie mówił o tym, jak robić, jak powinieneś osiągnąć zajebistą sylwetkę, bo ludzie no nie będą temu ufali. No to jest tak, jakby gruby dietetyk uczył cię, jak schudnąć. Jest to po części zrozumiałe, wiadomo, nie jestem za hejtem, ale tak działają ludzie w internecie. Więc co zrobiliśmy?
Ja powiedziałem Kubie, słuchaj, musisz mówić o swoich doświadczeniach. Co teraz potrafisz? Kuba powiedział, że no w sumie umie wycisnąć pierwszą stówę, dużo osób nie potrafi tego zrobić. W sumie to potrafi też zrobić pierwsze podciągnięcie i w sumie to liczy kalorie już od kilku lat czy miesięcy. Okej, zajebiście, czyli jesteś w jakichś sferach dalej niż przeciętna osoba. I zmieniliśmy u niego komunikację i Kuba mówi teraz, okej, to jest moja transformacja sylwetki, tak udało mi się jej dokonać, uniknij moich błędów, albo zobacz moje lekcje. Ok? Czyli mówi o swoich doświadczeniach, a nie każe ludziom czegoś robić. Odbiór jest zupełnie inny. Kuba dzięki temu był w stanie rozwijać swoje social media bez hejtu i zdobyć swoich pierwszych klientów na współpracę. Więc teraz konkret, zadanie dla Ciebie. Zdefiniuj, w czym jesteś pół kroku przed innymi. Na przykład problem, który Ty już kiedyś rozwiązałeś. Jaka to jest konkretnie umiejętność. I nagraj materiał o tym, co Ty byś dzisiaj zrobił, gdybyś zaczynał od zera. Czyli dajesz ludziom konkretne lekcje, ale na podstawie swojego doświadczenia. Opublikuj ten film i wyślij do swoich trzech znajomych. I spytaj ich, czy to jest dla nich pomocne. Jeśli tak, to robisz to, co trzeba. Bo początkujący, czyli większość ludzi, nie potrzebują mistrza, tylko kogoś, kto pamięta, jak było na starcie. Dobra, skoro już to wiesz, to w trzecim kroku powiem Ci, skąd masz czerpać pomysły na filmy i posty. No ale w ogóle, czy w social media da się jeszcze wybić? Bo bardzo często spotykam się z takim stwierdzeniem, że ludzie myślą, że to już wszystko zostało powiedziane. To znaczy, że nie ma już nic nowego, już jest tyle twórców i każdy temat już został przewałkowany milion razy. No i potem takie osoby zastanawiają się, no po co w ogóle zaczynać, i tak, i tak się nie wybije, i tak nie wniosę nic nowego. Tylko zobacz, paradoks tkwi w tym, że ludzie chcą słuchać informacji konkretnie od osoby, którą lubią, która jest podobna do nich, która ma fajną historię, która ma fajną energię i tak dalej. I zobacz to. To nie jest tak, że ja zaczynałem dziesięć lat temu na social media, kiedy jeszcze nikt nie tworzył i każdy post szedł w viral. Nie, ja zacząłem cztery lata temu. I wiesz, co mi wtedy ludzie mówili? Że no Janek, no niby fajny pomysł, ale no chyba już wszystko jest. W ogóle nie jest, nie jest jeszcze za późno na social media? I to jest bzdura. Nieważne, w jak zatłoczonej niszy jesteś, i tak możesz odnieść sukces. I zobacz, bo są takie branże, na przykład właśnie dietetyka, psychologia, fizjoterapia, trening, że tam już cała wiedza została przekazana. To znaczy, jak jest deficyt kaloryczny, czyli naturalna biologia organizmu, jeśli jesz mniej niż potrzebujesz, to będziesz chudł, chud, chudnął. <laughs> Nieważne. I teraz to się nie zmieni, tak? Wiedza została powiedziana. No to jak ma się wyróżnić? Przecież wszystko zostało powiedziane. Czyli na przykład czym ja się wyróżniłem, to jest sposób przekazu. Pokazywałem dużo informacji za pomocą różnych wizualizacji i to ludzi kupiło. Czyli mówiłem o tym samym, tylko w inny sposób. Co jeszcze było? Moja historia, czyli to, że sam przeszedłem odchudzanie, że sam na sobie testowałem różne metody.
No i oczywiście moja niezastąpiona osobowość. Ludzie bardzo lubili to, że dużo się uśmiecham, że mam dużą energię i że motywuję ich do działania. Więc tak, nawet w bardzo zatłoczonej branży, jaką jest dietetyka, udało mi się wybić. Czemu tobie ma się nie udać? Ja nie jestem w żaden sposób lepszy od ciebie. Więc dobra, dawaj, co masz zrobić? Weź kartkę i zapisz sobie trzy sytuacje, w których ktoś ostatnio poprosił cię o pomoc. Na przykład mogą być to jakieś prywatne rozmowy, koledzy, znajomi, rodzina, jakieś D M-y, ktoś cię za- zaczepił na siłowni, w pracy, whatever. Coś, gdzie ktoś powiedział, ej, pokażesz mi, ej, pomożesz mi. Przemyśl to i zapisz sobie. I teraz z każdej tej sytuacji wyciągnij sobie jeden problem, który rozwiązałeś. I swój następny materiał możesz nagrać właśnie o tym. Czyli tak jak komuś pomogłeś jeden na jeden offline, to teraz przenosisz to do online. That's it. Nagrywasz materiał o tym, jak rozwiązałeś ten problem, wrzucasz go na Instagrama, TikToka, wszędzie gdzie się da i w ten sposób zaczynasz. Bo dokładnie to, co pomogło jednej osobie na żywo, pomoże też setkom innych ludzi w internecie. No dobra, to rozwiązuje część problemu, a teraz krok czwarty i przechodzimy poziom dalej. Bo być może jesteś teraz w takim miejscu, że masz tyle pomysłów na content, że po prostu utknąłeś w miejscu, bo nie wiesz, czy twój pomysł jest dostatecznie dobry. O Jezu. Na co dzień, jak ja wiele razy to słyszę. To znaczy, ktoś zgłasza się do nas po pomoc w social media i pierwsze, co my zawsze robimy z każdym klientem, to jest znalezienie mu niszy, czyli znalezienie na niego pomysłu jakiegoś konkretnego kierunku. I teraz prawie wszyscy się tego boją. No bo jak to? Ja lubię tyle rzeczy, przecież się ograniczę. A w ogóle ja teraz nie mam klientów, więc jak się ograniczę, no to jak? Ograniczam sobie potencjał ludzi, do których mogę dotrzeć, więc już na pewno mi się nie uda. <laughs> Tylko że problemem tego, że jeśli będziesz takim generalistą od wszystkiego, to ludzie za bardzo nie wiedzą, po co cię oglądać. Czy jesteś od diety, nie wiem, książek, mindsetu, psychologii, pomaganiu w tym, co mam zrobić, żeby mnie plecy przestały boleć. Nie wiem, od czego ty jesteś. Nie mam takiego jasnego skojarzenia z tobą. Więc tak naprawdę kierunek to jest twój sprzymierzeniec. On ci pomaga podjąć kolejne decyzje. Czyli jak masz w głowie tego odbiorcę i ten jeden główny problem, który ty rozwiązujesz, to zobacz, o ile łatwiej tworzy się treści. Dlatego ja nigdy nie mam problemu z tym, że o, nie mam pomysłu, bo ja mam w głowie ciebie. Ja wiem, kto ogląda moje filmy, ja wiem, jak do niego mówić, ja wiem, jakie on ma problemy. Jakbym był teraz od wszystkiego i nagle bym zaczął mówić o, jak są stworzone AirPodsy, no to what the fuck, tak? Jak, jaki ja duży bym miał problem z tematami, bo nie wiem, do kogo mówić, a kiedy mam to zawężone, to wtedy dużo łatwiej wpadają mi do głowy pomysły. Bo taki wybór jednego celu treści to jest jak kręcenie serialu, czyli nie robisz wszystkich sezonów naraz, tylko wypuszczasz odcinek po odcinku. W kolejnych sezonach możesz dodać nowe wątki, jakieś osobne poboczne historie, ale na początku liczy się spójna historia. I spokojnie, to, że się zawęzisz, to nie znaczy, że będziesz mówił o tym do końca życia. Zobacz, ja zaczynałem o tym, że uczyłem ludzi, jak trenować na siłowni.
Dzisiaj uczę Cię o tym, jak działać w social mediach, jak zacząć i tak dalej. Z tym się nie żenisz, tak? To nie jest na zawsze. Najwyżej to zmienisz, spoko. Bo właśnie na początku, kiedy ja zaczynałem działać w social media, to z racji na moje świetne A D H D, to mnie interesuje bardzo dużo rzeczy. To znaczy interesuje się rozwojem, interesuje się siłownią, interesuje się biznesem, bla, bla, bla. I teraz jak ja miałem się zawęzić? No i ja mam tyle rzeczy, które mnie interesują. I tworzyłem o wszystkim. I przez to nie miałem żadnego klienta, między innymi przez półtorej roku. I kiedy postanowiłem sobie, dobra, jeden cel i kierunek przez najbliższe trzy miesiące. I postanowiłem wtedy, że, że będę pomagał kobietom po trzydziestce zgubić kilogramy. No i faktycznie wtedy w końcu po półtorej roku męczenia tematu zadziała się magia. Bo wszystkie treści ułożyłem do konkretnej osoby i kiedy ta konkretna osoba wchodziła na mój profil, no to chciała ode mnie kupić, jeśli miała odpowiedni problem. I wtedy właśnie zacząłem zarabiać social media przez to, że się zawęziłem. Pff, szokujące, prawda? Dla mnie też było <laughs> spoko. Więc dobra, pomogę Ci w tym, żebyś tak jak ja nie błądził. Określ i zapisz jeden problem, który Twój content będzie rozwiązywał przez najbliższe trzy miesiące. Masz to zdefiniować jednym konkretnym zdaniem. To znaczy, będę pomagał X zrobić Y. I trzymaj się tego kierunku, nic nie zmieniaj, nieważne co Ci podpowiada intuicja, trzymasz to przynajmniej przez następne trzy miesiące. I zobaczysz, co się stanie. Bo jedna decyzja nie będzie definiowała tego, kim Ty będziesz przez najbliższe dziesięć lat, tylko pomaga Ci ustalić strukturę i ruszyć z miejsca. No dobra, to teraz krok piąty, w którym pokażę Ci, że działanie jest ważniejsze niż perfekcyjny plan. Bo Twój zły pomysł to nie jest błąd. Błędem jest pracować nad czymś rok i nigdy nie testować, czy rzeczywiście działa. Bo wiele osób kocha sobie rozpisywać, co ma zrobić, czyli ustalać jakiś tam plan. Tylko problemem jest to, że bardzo często te plany trwają w nieskończoność i tak naprawdę są strachem przed konkretną decyzją. Czyli zamiast zrobić coś, to ty ciągle jesteś na etapie strategii, planowania, dopieszczenia tego i tak dalej. Ale musisz wiedzieć o tym, że takie plany czy strategie, jak one nie zostaną zetknięte z rzeczywistością, to są fantazje, to nie jest żadna strategia. Przez te cztery pięć lat, kiedy jestem w biznesie, to ciężko mi sobie przypomnieć, kiedy było tak, że ustaliłem jakąś strategię, później ją zacząłem wdrażać i ona pozostała bez żadnych zmian. Więc moim zdaniem to w ogóle nie jest możliwe, żeby dopracować coś do perfekcji bez zetknięcia tego właśnie z rzeczywistością. Kiedy zaczniesz testować pomysł w praktyce, to zobacz, uczysz się procesu. Ludzie mówią ci, czy to jest fajne, czy nie fajne, czy algorytm ci to mówi w przypadku publikowania na social media. Masz jakieś dane, masz jakieś inputy, które docierają do twojego mózgu i w oparciu o to możesz dokonywać kolejne decyzje, możesz coś zmieniać. Bo to jest trochę jak Google Maps. To znaczy sama mapa nigdzie cię nie zaprowadzi. Ale kiedy wpiszesz jakąś konkretną lokalizację i ruszysz, tak? Wsiądziesz w ten cholerny samochód i pojedziesz, to nawet jak źle skręcisz, to nawigacja mówi ci, tak? Proszę w lewo, skręć w prawo, zawróć, whatever. Ostatecznie dojedziesz tam, gdzie masz dojechać. Ale kiedy ty będziesz planował idealną trasę, ale nigdy nie weźmiesz dupy, nie wsiądziesz do samochodu, No to jak ty chcesz się dostać w to miejsce, w które chcesz się dostać? Nie da się. I opowiem Ci taką historię, która mi się tu przypomina, mojego kolegi Kuby. To znaczy Kuba to jest właściwie kolega, przyjaciel, jeden z moich bliższych przyjaciół, bardzo go lubię. I on stwierdził, oglądając mój content i patrząc na to, co ja robię, że w sumie też chce spróbować, że też chce działać w social media. No i on sobie rozplanował jakąś właśnie wstępną strategię. I powiedział mi: Janek, czy mógłbyś na to rzucić okiem, czy to w ogóle ma sens? Oczywiście jako jego przyjaciel powiedziałem: dawaj stary, nie ma problemu. No i faktycznie to, co sobie wymyślił, miało całkiem duży sens. Było ok, było takie sześć na dziesięć, trochę wprowadziliśmy poprawek, ale generalnie plan był w porządku. No i powiedziałem Kubie: tak, dawaj, działaj, lecisz z tym. I co się stało? Patrzę po dwóch miesiącach na jego social media, brak postów. I piszę do niego: ej stary, co tam, co, co się wydarzyło? A, no wiesz, teraz byłem zajęty, nie miałem czasu. No okej, jakby życie, ja to rozumiem oczywiście. No to patrzę po sześciu miesiącach. Widzę, że no, Kuba nadal nie zaczął. I po dwunastu miesiącach Kuba znowu się do mnie odezwał. Pytanie brzmiało: ej stary, bo ja tak miałem, niby wiem, miałem wystartować, ale no ta, ta, ta strategia nie wiem, czy jest dobra. Sprawdzisz jeszcze raz? Ja powiedziałem mu <laughs> wtedy, że słuchaj, oczywiście mogę ci to sprawdzić, ale moim zdaniem to nie jest twój prawdziwy problem. Prawdziwy twój problem jest to, że nie wsiadasz do auta, tak? Nie zaczynasz, tylko cały czas jesteś w Google Maps i <laughs> planujesz tą pieprzoną, najlepszą trasę. Tak się tego nie robi i tak będziesz w nieskończoność prokrastynował. I po tej rozmowie Kuba ostatecznie wystartował na social media. Więc szczególnie na początku, ty nie potrzebujesz jakiegoś zaawansowanego planu. Kiedy ja zaczynałem cztery lata temu, to ja nie miałem żadnej strategii. Ja po prostu publikowałem treści i oczywiście to nie było idealne i to długi czas nie przynosiło mi efektów, no ale gdybym w ogóle nie zaczął, to bym nie wiedział, że mój jakiś tam wstępny plan jest bez sensu, tak? Więc dlatego ty ustal sobie jakiś minimalny plan, to znaczy będę tworzyć content, nawet konkretniej, będę tworzył treści trzy razy w tygodniu o tym i o tym dla takiej i takiej osoby. I kontynuuj to przez bite trzy miesiące, niczego nie zmieniaj, twoim zadaniem jest działanie. I po trzech miesiącach zrób sobie analizę. Wtedy zobacz, czy to działa, czy trafiają te treści do odpowiednich osób, kto odpowiada na te treści i tak dalej. I wtedy możesz coś zmieniać. Ale na teraz potrzebujesz więcej danych, nie potrzebujesz idealnego planu. Dobra, wiesz już, że tworzenie kontentu to jest najszybszy sposób na zarabianie z pasji. I wiesz też, od czego zacząć, jeśli chcesz zostać twórcą. Teraz kliknij w ten film, który wyświetla się o tutaj i poznasz tam siedem prostych kroków na publikowanie w social media. Obejrzyj go i przekonaj się, że jeszcze nikt nigdy nie był gotowy na starcie i ty też nie musisz być gotowy. Klikaj, oglądaj, widzimy się w kolejnym materiale.